Siemanko, witajcie moi drodzy, z tej strony jatygrzyb i witam was dzisiaj w filmie trochę podobnym jak był ostatnim i trochę też podobnym jak był jeszcze bardziej ostatnio, czyli top pięć skinów do A W P i tier lista kos, trochę to połączymy i wyszło nam tier lista skinów do M cztery jeden S. A jeśli wy jeszcze nie subskrybujecie kanału, a chcecie tutaj też znaleźć w ostatnich pięciu, dziesięciu subskrybentach, to subskrybujcie kanał tam na dole. No więc zaczynamy. Mamy tutaj trzydzieści pięć skinów, yy, o ile dobrze pamiętam. Może jednego brakuje, ale nie sądzę. <laughs> Także co, zacznijmy sobie może, no nie wiem, weźmy sobie to. I tak średnio to widzę, ale chyba jak dobrze widzę, jak tu mnie oczy nie mylą, to będzie to M cztery jeden S Nightmare, Koszmar. A nie, nie, to chyba będzie wspomnienie, wspomnienie. Także wspomnienie, o wspomnienie mi chodziło. Także to będzie takie średnie, mi się wydaje, nie jest złe, ale nie jest też jakieś dobre. Także na B tutaj sobie ląduje M cztery wspomnienie. M cztery A jeden S Atomic Alloy. Ogólnie to wydaje mi się, że tutaj będzie bardzo dużo skinów na S, ale jakoś będzie, będzie trzeba rozgraniczyć na S i A. A C i D to będzie tak średnio ogólnie mi się wydaje, że no, ale zobaczymy jak to będzie wyglądać. Także Atomic Alloy wydaje mi się, że S K, no czarny z pomarańczowym i te pomarańczowe jest też, wiesz, takie błyskotliwe, metaliczne, że tak powiem. Hot Rod, Hot Rod myślę, że podobna sytuacja. Co tu długo mówić? Cena i wygląd, no kurczę, może A? Dobra, może jednak A. Tak samo tutaj taka trochę przeciwna strona Hot Roda, czyli Blue Phosphor, niebieski fosfor. I też ładny, ale jakby to jest sam kolor, tylko że po prostu wiecie, metaliczny, nie? Więc to może tak, to myślę, że będzie tutaj to sobie podzielić. Potem tutaj mamy mm, M cztery jeden S M czterosaurus. On też jest taki średni, wydaje mi się, że B, C, ale myślę, że tamto na, na B, na B, no. No. M cztery jeden S Rycerz. W zasadzie bardzo prosty skin, cały czarny i tylko złote tutaj niektóre elemenciki. I z nim myślę, jakbym sobie śmigał, czy A S, czy A. Ale wydaje mi się, że A, że jest ładny, bo tego odjąć nie wolno. Ale jednak brakuje, wiecie, coś takiego, jakiegoś tam... Wiecie o co chodzi, mam nadzieję. <laughs> Tu następnie mamy taki jakiś skin. Nie wiem, czy to są wody, ale nie te wody, tylko jeszcze inne. Nie wiem, nie pamiętam. Ale to będzie takie C, bazyliszek też takie średnie. Guardian, obrońca. Mm, myślę, że A, bo jest, no, on jest w porządku. Dzieło, sztu-, dzieło sztuki, czy tam arcydzieło. Jego dam na C chyba nawet. No, no, tak, tak, tak. Hyper Hyper Beast. Mm, ogólnie na S bym dał, ale on jest ładny, ale jednak Coś nie tego, ale może jednak S K? Dajmy na S K, tak samo Cyrexa. Cyrexika mam oczywiście, także też tutaj no mam, to jakbym go dał niżej, to by coś mi się tutaj w główce poprzewracało, co nie? Następnie tutaj M cztery S łańcuch znaków. On w grze wygląda, się prezentuje wiele lepiej, także dajemy go na S K. Podobny skin do niego to yy, Mecha Industries, ale go damy na A, no bo są podobne w sumie, ale tamten jest lepszy, no więc wiadomo, o co chodzi. Następnie tutaj mamy na przykład M cztery E, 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 M cztery S, yy, nie pamiętam, Krwawy Tygrys? <laughs> Głupoty może teraz gadam, ale jakoś tak to było. Także to będzie C. Mm, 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 mm. To nawet nie widzę, co to jest za skin. No także D, nie? To jakiś szajs mi się wydaje. Tutaj mamy, co tutaj mamy? Nie widzę. <laughs> Tutaj mamy M cztery N S Desert Camo chyba, także to jest D. Taiga. Taiga będzie dosyć wysoko, mi się wydaje, że takie B, bo sam grałem na Tajdze i było w porządku. Jeszcze z naklejką Tag Life też w ogóle miodzio. Złoty zwój yy, A. Icarus Fell to raczej S K. Jak wychodził, nie, to, to, no, to robił wrażenie, to wtedy był porządny. Yy, Decimator, Decimator to będzie, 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 hmm. Nie, o tak zrobię, no, no, tak, no. Hmm, teraz dobrze. Nitro będzie A. Witajcie w dżungli. Też myślę, że A. A, albo tutaj. Hmm. Nie, dajmy tutaj Czarny Lotos, najnowszy skin M cztery. Też myślę, że tutaj sobie będzie. Gracz dwa to takie C, no. Jakieś mi się tak za bardzo nie podoba. Tutaj też taki skin. Mm. On jest podobny do Gracza dwa, ale jest gorszy w sumie, więc może tak bym zrobił jednak. No. Tutaj szkło, szkło ołowiowe chyba, o ile się nie mylę. M cztery. On jest taki, no nie wiem. Mm. Nie, dobra, dajmy, to dajmy na B. To jest, a to dajmy tutaj i płomień Chantico tak samo. Tutaj mamy koszmar. Tak, to jest koszmar. Nocny chyba nawet, Nightmare. No to koszmar. <laughs> I to też to średnie taki B, więc szału nie ma. Jasne wody to będzie C. Tutaj to było i błotnisty, także to D raczej. Tutaj ten, on jest taki zielonkawy, więc on A, może nawet S, ale myślę, że A, no na A starczy. On jest, no w grze to lepiej się prezentuje. Tutaj yy, groza, nocna groza, coś takiego. On jest taki na C, tutaj myślę, że zasługuje. Yy, napój gazowany, dziwny strasznie, taki, taki po, po prostu kijowy, no lepiej się go tego ująć nie idzie. I tutaj ostatni skin i w zasadzie nie mam pojęcia, co to jest za skin, jak wy wiecie.
Możecie się pochwalić, ale on też tak się tutaj prezentuje na D. Także czy tutaj coś bym zmienił? Tutaj, tutaj, tutaj takie średnie skiny. Tutaj no. A tu najlepsze, tak? Myślę, że tak, aczkolwiek może jeszcze tego rycerza bym tutaj dał. O, teraz lepiej. W sumie patrzcie, tutaj te dwa skiny bym jeszcze dał tutaj, przełożył, by było porówno. Po siedem skinów. Ale zostawmy, myślę, że tak. Dajcie znać, jaki jest wasz ulubiony i znienawidzony skin do M cztery jeden S. Jeśli chcecie więcej takiego typu materiałów, to dajcie znać w komentarzach i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka.